Przestań mnie tyrpać. To jest molestowanie.
Dlatego mówię tak, że niemiło, nie? Temu gościowi tak odpowiadać. No bo nie miło.
No. Bo jest upośledzony.
No ale nie miło. I potem na przykład ja mam taką pewną sytuację z koleżanką jedną i mi mówią e, wszyscy, no to przecież zapytaj się ten, a ja mam na przykład fobię, że właśnie odpiszę tak jak ty temu gościowi i nie będzie miło, no.
<laughs> A tam. Nie wiem, co byś musiał zrobić, żeby ci tak odpisała.
Musiałby być nim.
Dużo różnych rzeczy zrobiłem.
Mhm.
Co prawda kiedyś, dawno, ale to...
No to widzisz, on też zaczął dawno i podtrzymuje kurwa do dzisiaj.
<laughs> To ja nie wiem, czy...
Utrzymuję ten...
Chodźcie tu, bo tu mamy ten.
Chyba nie.
Mhm.
Jakiś skubany jest. Skubany dziewięć dziewięć dziewięć.
To trzeba spotkać. Skurwiel kontra skubany. Zobaczymy.
Dokładnie, a ma koronę, to możesz mówię.
<laughs>
<clears throat> O, i właśnie, koronę też.
A, o nie, my już nie mamy korony.
O nie.
I potem będzie na tym, na killfeedzie się wyświetlać skubany skurwiel. Śmiesznie.
W sumie spoko.
W sumie fajnie.
Teraz nie doleciałam.
Kurwa, ja też.
<laughs>
To jest pół na pół. Oto. Ten
Chciałam tą snajperkę, no.
O, Nikodem jeszcze jest jakiś.
Proszę bardzo. To jego tu brakowało.
I też ma koronę.
Skubany już likwidował. Wow! Nie wiem.
Wow.
To jest jakiś. Czemu to?
U mnie był jeden.
Mhm.
Niestety nie skończyła się ta wizyta dla niego najlepiej.
O.
<laughs>
Proszę bardzo.
Mógł przeklinać. Albo mógł po prostu wypowiedzieć nazwę mojego niku.
Czekaj, zaraz tam przyjdę.
E, dwie możliwości.
<laughs> Ja ci rano mówiłam, że mam kaca takiego zwykłego, nie?
No, coś powiedziałaś takiego, no?
No, że się nie, że się obudziłam pijana, tylko po prostu zwykłego miałam kaca.
No.
I powiem ci, już nie mam kaca, tylko się dziwnie czuję.
No. Tak to się teraz mówi.
Naprawiłam się.
Widzisz, porozmawiałaś z tym kolegą i od razu ci lepiej.
<laughs> Od razu kurwa przejrzałam na oczy, widzę na oczy. Oj, ktoś strzela.
Robiłam zoom.
Nie wiem, czy do mnie.
Czy koło mnie?
A gdzie wy jest? O kurwa. Przyjdziecie tu?
Ej, boję się.
<laughs>
Nie. Ale butami zaryłam o asfalt.
Ajaj.
No, poczułam to normalnie w uszach.
A nowe czy stare?
W uszach to poczułam.
Bo jak stare, to w sumie nie szkoda.
Ej, chodźcie ze mną odkryć tą część.
Nowiusieńki.
Dziku, chcesz być oswojony? Oj, kurwa, nie chcesz.
<laughs> To było dobre.
No użar mnie normalnie.
Najlepsze jest to, że tego nie widzimy, tylko to słychać.
A ja idę w przeciwną stronę!
No, właśnie.
Ja chciałam sobie odkryć mapę. O nie, o nie, o nie, o nie.
To przyjść następnym razem.
Pomocy, strefa. On jest daleko, ojoj. A wyrzuciłam mgiełkę, ojoj. Kolejny dzik mnie goni, oj.
Ojo! Ojo!
Oj.
Ojo.
Wszystko, wszyscy przeciwko tobie, patrz. Dziki strefy.
Tak, Natalia kontra świat.
<laughs> Natalia kontra świat, no nie.
Mm. Ale o nie.
My walczymy tylko z przeciwnikami. Natalia walczy z całym światem.
<laughs> Dokładnie.
Tym bardziej doceńmy, że wygrała trzy gry pod rząd.
Tak.
Tak, bo mimo przeciwności losu ja się nie poddaję.
Tak.
<laughs>
Można strzelać i jechać?
Tak.
Tak. Mamy tutaj praktyczny pokaz.
<laughs>
Za co nam w ogóle nie uwierzyła, nie?
<laughs> Musiałam sprawdzić. O!
O, ktoś strzela. Ale my mamy jeden cel.
Tak się biją. My mamy cel wyższy, tylko że strzelają nam w dupę.
No to tym bardziej będziemy w strefie.
A to tu jest! Serio?
O.
To właśnie był nasz cel.
O.
Dbamy o pokój.
Piotrek, no chodź.
Dobrze, ja już lecę tam.
Teraz spokojnie, jesteśmy już blisko.
<laughs>
Już nie musisz się stresować dzikami, strefami i innymi takimi.
Ale strefa. Siu, siu.
<laughs>
I w drzewo.
<laughs>
Ej, Michael mi wczoraj, bo ja coś tam on siu, co nie? A ja siu, a on że nie siu, tylko siu. I kazał mi robić siu.
No bo to jest w sensie jak robi ten
Też szyszynka wiem. Cristiano Ronaldo wiem.
Cristiano, no.
Cieszynka czy szyszynka?
Oczywiście że
Tak, szyszynka.
Szyszynka. <laughs> To strzela?
To ja strzelałem.
O, dostał troszkę.
A.
O, spadł chyba.
Co oni mają? A, kłady. I jest to jest trójka.
Tak.
No tutaj generalnie są trójki.
O, jadą do nas.
Oj, wywalili się.
Ej, tam jest jeszcze więcej osób, czy mi się wydaje.
No. Wow!
Tak, tam jest więcej osób.
To jest cała ekipa z Warszawy.
Oj, nie mam macy w ogóle. Co jest grane?
I z boku jeszcze.
Jeden leży, to go trzasnę.
No.
Oj, nawet nie umiem go trzasnąć.
O, skubany.
O, Peter miał trójki!
To był skubany! Ej!
Ty, udało się to!
Mówiłem, że skurwiel kontra skubany.
Udało się to!
<laughs> Ej, ej. Dopiero co o tym mówiłem.
Wow!
Centralnie.
Białe, białe ma jeden tam. O!
Cały czas na górce są.
Wow, ale dostałam, ja pierdolę. Ale to oni są w strefie. To od boku dostajemy, czy jak?
Tak.
Na górce są znowu.
O, możesz mnie też?
Tam podjeżdża ich ten gość.
Chcesz potki?
No.
No dobra, to ja się skupię na sobie, tylko ja muszę maksów trochę nazbierać.
Tam dwóch się bije.
Tam jeden zapierdala, biega jak szalony. O! Będzie go podnosił!
Ale tam go jeszcze bije.
Podnosi.
Nie, zabił.
Aha. Będzie go podnosił.
Big Smoke. Chodźcie.
Big Smoke.
Leży Big Smoke. I tym oto sposobem skurwiel odzyskuje swoją koronę.
Od skubanego.
<laughs> Od skubanego, jak mówiłem.
No. Piękna sprawa, nie powiem, że nie.
Skurwiel podnosi koronę zwycięzcy.
No.
Zajebiście. A jest jeszcze jedna?
Niestety, ale jest o, dobra.
Nie. Co? O.
Czemu nie ma nic?
Tu są.
Leży.
No. O.
No, zdążyłam przed dobiec.
S. <laughs>
S.
O, też chcę.
<laughs>
<laughs>